Ja mam coś na ciebie. O właśnie, ja mam coś na ciebie, ale ty zacznij.
E, na mnie? Na mnie. Na naszych słuchaczy powinieneś mieć.
Cześć.
Ja już jestem nawrócony prawie do końca. Jezus pyta, no kim jestem dla ludzi, co o mnie mówią, co o mnie myślą. No wiemy, jakie jest pytanie, kim jest Jezus, a później pyta dla was, kim jestem. I ja bym to tu zamienił, bo ta Ewangelia, ona ma takie tematy, żebym to tak zamienił troszkę to pytanie. Nie tyle kim jest Jezus, oczywiście to jest ważne, ale tutaj pytanie po prostu zmierza jakby do tego, czym jest dla ludzi cierpienie i czym to cierpienie jest dla ciebie. Jakby odpowiedź na to, kim dla mnie jest Jezus, jest związana też z tym, czym dla mnie jest cierpienie, jakie widzę, bo to się to rozchodzi później, że Piotr nie potrafi zaakceptować cierpienia w Jezusie. A Jezus pokazuje jakby później, nie tylko w tym fragmencie, i dzisiaj pierwsze czytanie też do tego nawiązuje, że no, spełniło się proroctwo w Jezusie, w słudze pańskim, że On będzie cierpiał po prostu, że wybierze taką drogę. A i myślę, to jest takie pytanie, czym jest cierpienie dla, dla ciebie, dla człowieka? Jakie są różne formy przyjmowania cierpienia, bo z tym jest związane przyjmowanie Jezusa. Nie chodzi o bycie cierpiętnikiem, ale nie da się Jezusa oddzielić od tego tematu, od cierpienia.
No on jest cierpiącym sługą Jahwe, Jezus, nie? Ta pieśń z księgi proroka Izajasza, ale mówisz cierpienie. Po pierwsze, ono jest wpisane w życie człowieka. Było wpisane też w życie Jezusa Chrystusa. Skąd się wziął ten, ta reakcja ostra Jezusa na Piotra i że Piotr też go bierze na bok i mu tam robi wyrzuty? Bo Jezus otwarcie powiedział o swojej męce, o swojej śmierci i o swoim zmartwychwstaniu. I do Piotra dotarło tylko, tylko to, że Jezus zostanie zabity. Czyli tylko zatrzymał się na cierpieniu. Ono jest, tak jak mówisz, forma cierpienia jest różna. Ona może być i duchowa, i psychiczna, i taka ludzka, dotykająca ciała, różnych narządów naszego ciała, całego życia. Cierpienie może być w rodzinie, w małżeństwie, w kapłaństwie, naprawdę szeroko pojmowane. I teraz nasza postawa, bo Jezus, widzimy, jest tym cierpiącym, no ale On przyjmuje to. I też mówi o tym. To jest ważne. On mówi i później jakby konkluzja, ja chcę na chwilę pójść do końca, ale wrócimy później do tego. Jezus mówi, no ale jak to cierpienie przyjmiesz, wielu ludzi dźwiga ciężar, zwłaszcza cierpienia choroby, tak? To różne doświadczenia, to mówi, jeśli już chcesz ze mną być, być zjednoczonym, chcesz za mną iść, kroczyć przez życie, to zjednocz się ze mną. I mówi trzy aspekty, co ma zrobić człowiek, żeby zaprzeć się samego siebie, wziąć ten krzyż cierpienia, nie odrzucać go, nie powiedzieć, nie, ja go nie chcę, może lepiej jak ktoś dostanie inny, ktoś z rodziny, sąsiad, znajomy albo nieprzyjaciel, nie. I na końcu mówi, naśladuj mnie.
To cierpienie, o którym mówisz, Piotr nie chciał tego przyjąć. Dla niego było to niezrozumiałe. On widział Jezusa w chwale tylko. Także no, Jezus zgromił Piotra, tak jakby zgromił też w innym momencie złego ducha. No, konkretnie. A cierpienie, ja wiem, te, nie mówię tego tak lekką to jest swoją mową, czy bez przeżycia, bo ciężko jest przyjmować cierpienie. Jeżeli coś się pojawia we mnie trudnego, albo w mojej rodzinie, jest naturalne, ale y, widzę też, y, jaka może być moja reakcja.
No, pewien rodzaj buntu jest naturalny. Mhm.
Różna może być. Przyjąć, nie przyjąć, zgodzić się, nie zgodzić, ale widzę, jaka jest reakcja Jezusa.
No wszyscy idziemy w tym, w tym dalej i apostołowie też szli dalej w tym i oni później pewne rzeczy potrafili już zrozumieć i przyjąć dopiero po tym, jak się stało to rzeczywistością. Dopiero po faktycznej śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, po darze Ducha Świętego, e, oni zobaczyli, że cierpienie w przypadku Jezusa było nie samym cierpieniem prowadzącym do śmierci, ale było poświęceniem miłości. Było trudem podjętym dla dobra człowieka, dla zbawienia go. Jezus uświęcił cierpienie, bo uczynił je poświęceniem pełnym miłości, aktem daru z siebie. I on nadał sens każdemu cierpieniu w ten sposób, że cierpienie bez Chrystusa, kiedyś słyszałem takie zdanie, przeczytałem, cierp- cierpieć bez Chrystusa to grzeszyć. To, to jest grzech. Żeby to dobrze zrozumieć, to jest coś, co rzeczywiście nie, nic nie przynosi człowiekowi. To jest jakieś wejście w coś złego. Cierpieć, bo w cierpieniu nie ma sensu jako takiego. Ale Jezus nadał mu sens, bo pokazał, że trud, poświęcenie związane z utratą czegoś, siebie, zdrowia, rzeczy materialnych, czasu, jest, jest jakimś cierpieniem ze strony człowieka, ale może być aktem miłości i, i przez zjednoczenie z Jezusem. Ze względu na Jezusa, czy dla Niego, naśladując Jezusa, człowiek w cierpieniu potrafi odnaleźć też jakiś, jakiś etap drogi prowadzącej zawsze do czegoś dobrego, nie do złego, nie do śmierci. Z tej śmierci życie tryska, z tego cierpienia ma wytrysnąć po prostu dobry owoc. I to jest wpisane w nasze życie. No, Matka Teresa z Kalkuty mówiła, no nie ma miłości bez cierpienia, no nie ma. I to wiedzą wszyscy rodzice, <laughs> wszyscy ludzie ciężkiej pracy, ludzie, którzy też przyjmują chorobę, przyjmują, no nie chcą może jej przyjąć, ale, ale znoszą. Że to wszystko może prowadzić też do, do jakiegoś też dobra, tak? Do, do przemiany.
A tym bardziej w życiu duchowym jest to dar często niezauważalny, ale tylko Bogu wiadomy i, i on przynosi często owoce. Mamy wiele owoców dobrych, skutków tego, że ktoś ofiarował jakieś cierpienie właśnie Bogu w czyjejś intencji, w jakiejś sprawie, no to wtedy nagle sprawy potrafią iść bardzo szybko do przodu. Jakby Bóg po prostu uruchamia tutaj jakiś, jakiś potężny potencjał duchowy, jeśli ktoś właśnie ofiaruje mu cierpienie.
Wiele osób w swoim życiu spotkałem, zwłaszcza osób chorych, właśnie cierpiących, naszych podopiecznych, kiedy gdzieś odwiedzałem ich w domu z posługą sakramentalną, że oni mówili, że swoje cierpienie ofiarowują w konkretnych intencjach. Za Kościół, o pokój dla świata, za dusze czyśćcowe, za kogoś z rodziny, za inną osobę chorą, która na przykład nie chce przyjąć tego, albo no właśnie gdzieś tam przeżywa to bardzo dramatycznie. I wracamy do tego pytania, no to za kogo uważać, uważają mnie ludzie, kim dla was ja jestem, za kogo mnie uważacie? No wewnętrznie patrzę na tę Ewangelię. Tak, Panie, Ty jesteś tym, który pomaga mi przejść to cierpienie codzienne, w różnej skali. Jesteś tak Bogiem, Mesjaszem, Zbawicielem, bo Jezus pierw pytał, co ludzie mówią o Nim, a później wprost powiedział, ale teraz wy konkretnie, kim dla was jestem? I tak samo ja mogę powiedzieć, Panie, właśnie jesteś dla mnie, kim jesteś dla mnie? No jesteś po prostu moim przyjacielem, jesteś Bogiem, jesteś też tym, który jest przy mnie w czasie modlitwy, jest tym właśnie, który zachęca mnie, żebym brał swój krzyż, żebym Cię naśladował, żebym zapierał się i naprzód.
Ja też tak w ten sposób dzisiaj mogę odpowiedzieć, że Jezus jest tym, kto dla mnie się poświęcił i uczy mnie tego, że warto poświęcać się dla kogoś w dobrych sprawach, w tych dobrych wszystkich rzeczach, które podejmuję nieraz i są związane z cierpieniem, ale Jezus mnie uczy, żeby widzieć po prostu dalej, że, że, że tu trzeba dać miłość po prostu w to wszystko i to zyskuje wtedy inny, głębszy sens.
Dalej, szerzej, głębiej, żeby myśleć po Bożemu, a nie tylko po ludzku.
No otóż to, no łatwo powiedzieć.
O, otóż to. Ale łatwo powiedzieć, to zrobić, ale tego życzymy wszystkim.
<laughs> Tak jest, tak jest. No pewnie, że tak.
Zdrowia i fizycznego, i duchowego, i siły w dźwiganiu codziennych cierpień.
Wpatrujmy się w Jezusa Chrystusa.
O tak, amen.